To był normalny, nudny dzień zimą dwa tysiące piętnastego roku. Byłem w domu i nie miałem co robić tego dnia, ponieważ spadło sporo śniegu. Powiedziałem mamie, że idę na spacer z psem. Postanowiłem zabrać go na krótki spacer po polu koło naszego domu. Kiedy dotarliśmy na miejsce, było zupełnie pusto. W zasięgu wzroku nie było nikogo, ale nie przeszkadzało mi to. Przez parę minut chodziliśmy po polu w spokoju. Potem nagle coś usłyszałem. Brzmiało trochę tak, jakby ktoś jęczał. Rozglądałem się, żeby zobaczyć, skąd dochodzi ten dźwięk, i wtedy zobaczyłem jego. Mężczyznę ubranego w ciemny płaszcz, z naciągniętym kapturem i w zimowych butach. Przestraszony szybko schowałem się za drzewem, mając nadzieję, że mnie nie zauważył. Położyłem się na płasko i kazałem mojemu psu się schować. Leżał w śniegu, wbijając w niego nos. Mężczyzna stał tam przez chwilę, a potem powoli odszedł. Kilka minut później, kiedy już go nie słyszałem, wstałem i powiedziałem do mojego psa: chodź. Poszedł za mną i w tym momencie ponownie usłyszałem za sobą ten dziwny jęk. Byłem przerażony. Na początku zawahałem się, ale powoli odwróciłem się, żeby zobaczyć, co się dzieje. Cóż, mam nadzieję, że nikt nigdy nie będzie musiał przechodzić przez coś takiego. Ponieważ to, co zobaczyłem, stało się najgorszym koszmarem, jaki kiedykolwiek miałem w życiu. Był tam. Ten mężczyzna stał tam, wpatrując się we mnie, ale tym razem nie był sam. Obok niego była też kobieta. W dodatku oboje trzymali w rękach duże noże. Zauważyłem, że kobieta była pokryta krwią, a jej szeroki uśmiech rozchodził się po jej twarzy, jakby była szalona. Zacząłem uciekać, wołając psa, żeby biegł za mną. Byłem już prawie w połowie pola, ale niezdarnie upadłem na ziemię i wylądowałem na pękniętej butelce po piwie, której kawałek wbił się w bok mojej nogi. Bardzo mnie to bolało, ale nie było czasu, więc szybko szarpnąłem wbity w nogę odłamek i udało mi się go wyciągnąć, ale potem ciężko było mi wstać i biec. Mogłem już tylko czołgać się po polu, zostawiając za sobą plamy krwi na śniegu. Wiedziałem, że jest to dla nich dobrze widoczne i po chwili mnie znaleźli. Kobieta była tuż za mną. Zostawcie mnie w spokoju! Krzyknąłem do niej, mając nadzieję, że ktoś mnie usłyszy i przyjdzie z pomocą, ale nikogo nie było w pobliżu. Nagle mój pies stanął przede mną i zaczął warczeć na kobietę. Kiedy zbliżyła się do mnie i chciała mnie dźgnąć, on natychmiast na nią skoczył i ugryzł ją w szyję. Krzyknęła i rzuciła się na niego.
Mój pies upadł zraniony na ziemię, a we mnie wzbił się niekontrolowany gniew. Wstałem, złapałem jej nóż i dźgnąłem ją w bok. Zacząłem ją dusić, ale wtedy ostry ból przeszył moje plecy. Upadłem na ziemię i zobaczyłem mężczyznę stojącego nade mną. Myślałem, że umrę i przez te kilka sekund, kiedy starałem się nie zamykać oczu. Bum! Ramię mężczyzny zostało odstrzelone. To był mój sąsiad mieszkający tuż obok naszego domu. Trzymał w ręku strzelbę. Jak później się dowiedziałem, wybrał się na polowanie, a kiedy szedł po polu, usłyszał mój głos. Jego psy myśliwskie podbiegły do mężczyzny i zaczęły go gryźć. Mój sąsiad podszedł do mnie i próbował pomóc mi wstać, ale powiedziałem mu, żeby najpierw pomógł mojemu psu zamiast mnie. Po wypowiedzeniu tych słów od razu straciłem przytomność. Kiedy się obudziłem, byłem w szpitalu. Moja rodzina była przy mnie. Sąsiad, który uratował mi życie, też tam był. Powiedział mi, że niedługo po tym, kiedy straciłem przytomność, przyjechała policja i pogotowie. Mój pies został zabrany do kliniki weterynaryjnej i cudem przeżył. Niedługo później policjant poinformował mnie, że mężczyzna, który mnie zaatakował, został aresztowany, a kobieta zmarła na miejscu. Okazało się, że mężczyzna był niebezpiecznym przestępcą, a kiedy został wysłany do szpitala psychiatrycznego, uciekł razem z kobietą. Po tym wydarzeniu mój sąsiad stracił prawo do posiadania broni, ponieważ strzelił do człowieka. Ale nie obchodziło go to. Powiedział mi, że po prostu postąpił słusznie, aby mnie ratować. I dodał, że cieszy się, że żyje. Nigdy nie zapomnę o tym incydencie. I zawsze będę wdzięczny mojemu sąsiadowi i mojemu psu za uratowanie mi życia.